Hej, zapraszam Cię na informacje od kart na zbliżający się tydzień. Zaraz zobaczymy, co one będą chciały Wam przekazać w Waszych miłościach, w Waszych relacjach. Zaraz zobaczymy. W najbliższym tygodniu możesz się spodziewać jakiegoś prezentu, jakiejś niespodzianki, przez którą możesz mieć bardzo pozytywne energie. Może wasze połówki coś szykują? Co jeszcze? No, będzie to coś połączone z jakąś płomienną energią. Prawdopodobnie tutaj będzie to dotyczyło Twojej drugiej połowy i też tego, że łączy Was jakaś wspólna pasja. Mogą tu być ważne znaki zodiaku, Twoje bądź Twojego partnera, a chodzi o znaki barana, lwa bądź strzelca. Co jeszcze Wam chcę przekazać karty? Jakąś transformację, być może po tej niespodziance, po tym prezencie i tej płomiennej energii, może u któregoś z Was nastąpić jakaś transformacja, jakieś odrodzenie i chęć wejścia w coś nowego, w coś takiego, co Wy będziecie jak najbardziej czuli, że to jest właściwy moment, właściwa decyzja. Tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o informacje od kart na zbliżający się tydzień. Dajcie proszę znać, czy te informacje z Wami rezonują. Jeśli tak, to super. Zostawcie w komentarzu jakąś informację. Jeśli nie, no może się tak zdarzyć, bo to jest odczyt kolektywny. Dodatkowo zachęcam i zapraszam do subskrypcji kanału. Nie umkną Ci wtedy żadne moje nagrania, moje publikacje. A jeśli byłabyś zainteresowana jakimś rozkładem czy pytaniem do kart, to zapraszam do opisu w profilu. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.